Dobra, mam znowu rolę impostora i modyfikacja dispeeser. E, super, ale zajebiście na start, ja pierniczę. Czyli mogę zabijać jako niewidzialny osoba, ale jest koks totalny. Dobra, widzowie, nie mogę tego zepsuć. Gram pierwszy raz po długiej przerwie. Okej. Wojtek Army jest na admin panelu, a pieseł wbiega od dekontaminacji. Cyjanowy nie żyje. Dobre będzie pójście i zabicie za chwilę na kamerach, ja myślę, bo teraz za bardzo średnio to ma sens. Dobra, lecimy na światło. O nie. Dobra, ktoś naprawił, za zarąbiście. Okej, idźmy sobie na admin panel zobaczyć, co tam będzie i patrzymy. Ej, co tu się stało? Czemu tu jest trup? Ej, nikogo nie ma dookoła. O nie, jeszcze nade mną wbiegnął, będzie na mnie teraz. Ale nic nie zrobiłem przecież. Ja pierdzielę, masakra. Dobra, musimy się jakoś wybronić z tego.
Wenek, nie wiem, co to było.
Czekaj, czekaj, nie, nie, nie. W sensie czemu, czemu nie wiesz, ja mam mikrofon.
Dobra, spokojnie.
Jakby ja byłem na admin panelu, w sensie na admin, nie, na admin panelu, na Vitalsach i nie żył e, tam tylko cyjanowy. Po czym zbiegam na dół, e, ktoś za mną zbiegnął, pieseł i widzę, że nie żyje przede mną Stefan. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, co tam się stanęło.
Bo go zabiłeś.
Nie.
Na pewno.
Na pewno. Bez sensu bym miał zabijać na zakręcie, gdy były cztery osoby wyżej.
Ty do admina, a tutaj Wenek
Eee, Venqu,
Słucham?
przy ciele, ale myślę, że to był jakiś... Ej, a wampira mamy?
to czekaj, y, bo chciałem się zapytać, ty widziałeś tylko cyjanowego, y, że nie żyje?
Nie wiem.
No, w sensie widziałem tylko cyjanowego, a Stefan żył. Nie wiem, co się z Stefanem stało, serio, totalnie jakby.
E, to jest duże prawdopodobieństwo, że Stefan to jest bardzo świeży kill, a Pamiętek to jest bardzo stary kill, bo ja też byłem wcześniej na Witasach, y, wcześniej od ciebie i tam ciągle y, już y, nie żył.
Aha.
A Stefan leży jakieś trzy, dwie sekundy.
Więc można powiedzieć, a ciało zostało zgłoszone y, cyjanowego.
No tak, w adminie We- Wenek zgłosił.
Jakby tego fraga totalnie na pewno nie zrobiłem.
No ty nie, bo to nie miałoby sensu. Tam był, tam był Wojtek, drugi Wojtek i jeszcze chyba Łaciaty. No to nie miałoby sensu.
No, tym bardziej, że widziałem, że na admin panelu były trzy osoby, czy cztery, to, to było serio giga pepega w sumie. Mogłem w sumie się bardziej rozejrzeć może, trochę bez sensu, że od razu to zgłosiłem, e, więc nie wiem, czy ktoś nie wbiegnął do dekontaminacji, czy gdziekolwiek tam i nie pobiegnął.
Jakiś went, ej, albo jakiś went, nie wiem, jak patrzyłeś panel, to nie widziałeś, żeby ktoś przeskakiwał albo coś?
Nie patrzyłem na panel, powiem ci szczerze.
Może, to, mo- to może ci umknęło.
On nie zdążył, bo to, bo to ciało już, już na
Bo to było na zakręcie, jakbyś miał wybiegać, wiesz?
Aha.
horyzoncie było to, to ciało.
Dobra, ja myślę, że mamy połowę tasków. E, jak będziecie zasuwać i wszyscy robić, to wygramy, nie?
Ja też ja mam, ja mam jeszcze cztery.
No.
No.
No to skip.
Dobra.
Zrobić. Dobra,
Mi zostało trzy.
Ja mam pięć.
to
No to let's go.
ostry, o, ostry skip.
Dobrze.
Ale dwa, dwa szybko zrobię.
Ale uważajcie na Venqa.
Uważajcie na mnie, dobrze. Dobra, będą na mnie uważać widzowie. Teraz muszę zrobić taką akcję, że jako swooper, e, no zabiję w miejscu, gdzie będzie po prostu giga dobrze. Jako swooper w Electricalu. Dobra, patrzymy na kamery. Bez sensu. Bez sensu to mam zrobić, serio. Dobra, wiem co zrobię. Rozdziałkę do różnych wentów. Dobra, jest git.
Dobra. No mamy dispersera.
Wojtek, y, ten...
Właśnie disperser użył tego.
A.
Tego czegoś.
Użył tego dispersera i właśnie...
Ja mogę sklirować żółtego, bo jakby y, bieg, y, w
Tego czegoś.
No.
sensie ro- robił, robił zadanko.
No i chyba mamy Escapista, bo chyba wszystkich przeniosło w inne miejsce.
Nikogo nie widziałem.
No, steleportowało każdego. Mnie do tego storage'a, nie wiem jak was.
No,
No wenty.
Nie do... O Boże, ja nie
No tak.
ja znam, znam tego modifiera.
pamiętam.
I ja na, m, miałem tam przy wencie w okolicach laboratorium.
Ale to jest zbyt O P przenoszenie każdego chyba w inną miejscówkę, czy nie wiem, serio.
To zależy, jak y, ustawił recall.
Chyba że jest jakiś spy, to spy akurat może mniej więcej się połapać. Kogo gdzie przeniosło. No, ale to ciężko połapać wszystkie lokalizacje w sumie.
To zależy.
Bardzo ciężko.
Na, sz- na szczęście Escapist y, dał to idealnie, kiedy ja skończyłem ostatniego taska.
Ja mam jeszcze dwa.
Ja też mam dwa.
Ja mam... Y, ja, te, ja, ja też mam dwa.
To co? Czekajcie, zostało cztery pięć osób. Jeden impostor jest? Jeden, nie? Ustawiliśmy na jednego. Chyba że jest glitch jeszcze jakiś, albo jakiś taki inny, inny jeszcze, nie wiem. Może.
Ale rola neutralna jest?
Ciało, czekaj. No.
No takie...
No. Dobra, no to, no to
Ciało, ciało w O dwa. Gdzie byliście przed tym y, teleportem?
E, na mapie patrzę w Electricalu. Tak jakby przed.
Mhm.
E, specimen room.
ja w komsach.
A kto był ze mną na kamerach prędzej? Żółty jakiś. Wojtek czy ten piesełek, który był ze mną?
E, ja byłem tak jakby w, praktycznie w Electricalu, a na kamery to ja nie wchodziłem.
Wy macie inne nazwy na Discorda, ja nie wiem kto jest kto potem. <laughs> Jak macie tutaj takie, a tu takie. No kurde, ja szczerze powiem wam, nie potrafię totalnie wniosku wyciągnąć, kto by mógł być, więc jakby nie chcę na ślepo oskarżać nikogo, bo to bez sensu.
Ja też.
Ktoś coś widział? Nie wiem, wie, może, może kogoś oskarżyć na jakiejś zasadzie, czy...
Nie mam żadnych.
No też.
Nie wiem, nie, nie, nie wiem, trochę dalej cały czas myślę, co się działo z, y, ze
No to skip.
W sensie, mogłem poczekać wtedy trochę, no faktycznie.
Stefanem.
Dobra, lecimy dalej. Nie, no widzowie, totalnie nie potrafię grać w tego Among Us po przerwie, wybaczcie mi to, ale kurczę, to jest trudne. Y ciężko się połapać, mam tak zarąbistą rolę, a nie potrafię tego totalnie wykorzystać. Dobra. Mm. Lecimy do, na kamery, dobra.
Eee, let's go. Światło. No nie, no znowu mam trzy osoby, kurczę. Jakby były cztery, to mógłbym wbić jako super i tutaj zabić przy tych dwóch osobach i by było na tą osobę, bym miał wygraną, a tak to jest ciężko. Jezu, jak tu jest ciężko znaleźć skupisko czterech ludzi. Masakra. Dobra, musimy znaleźć inny pomysł. Idziemy chyba w reaktor, widzowie. Totalnie nie mam pomysłu. Dobra, dajemy reaktor i będziemy go może bejtować. Zobaczymy. Na razie nikogo nie ma, także czyhamy tutaj. Mam nadzieję, że nie ma żadnego inżyniera. Idziemy na drugi może. Obczaić sobie. Dobra, zesłupujmy się. O nie, tutaj akurat ktoś był. Ej, i zabił właśnie tutaj tą osobę. Czyli jakiegoś glitcha chyba zabiłem prawdopodobnie, tak mi się wydaje. Dobra. Spierniczamy stąd, kurde. Jak coś musimy powiedzieć, że biegliśmy po prostu sobie od, o dwa w górę. Na reaktor, dobra. czternaście sekund, trzynaście sekund. Ja pierniczę, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem. Dobra, znowu mamy słupa. Mamy za sześć sekund killa, a tutaj jest jakiś ufolud, który czeka przy ciele. On nas nie widzi. Klikamy w kill. Ej, jest, wygraliśmy! Ja pierdzielę.
Nie zgłosiłem.
Wiedziałem, że to Wenek. Wenek, powiedz mi, jak to się wydarzyło?
Co ja? Ale ja nie zabiłem.
Ale w adminie, ale gdzie
Nie zabiłem Stefana.
Y, Ja wam opowiem, y, dosłownie dwie sekundy przed wami ja wychodziłem z specimena, tam z dolnej dekontaminacji, był, Ła- spotkałem Łaciatego przebranego za mnie.
to było?
I Łaciaty przebrany za mnie mnie zabił i uciekł. Y, W, w lewo z,
No ale jak to był
No, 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 tak było.
z admina. Z, z lewej strony z admina.